Słuchają Państwo Radia dla Ciebie, a Radio dla Ciebie dzisiaj w Mińsku Mazowieckim. Przypomnę, naszymi gośćmi są Zbigniew Grzesiak, burmistrz Mińska Mazowieckiego, Leszek Celej, dyrektor Muzeum Ziemi Mińskiej, a także Zbigniew Piątkowski, redaktor naczelny tygodnika Co Słychać. No i właśnie mówiliśmy na temat turystów, że turyści mogliby tutaj przyjeżdżać, jeżeli nawet będzie obwodnica wokół Mińska, to nie powinna ich przestraszyć i powinni zaglądać do Mińska, no bo Mińsk naprawdę ma bardzo ciekawą historię, bo nawet jeżeli się wczytać, no to można odkryć, że Mińsk składał się kiedyś z dwóch miast. Miał swoje początki w dwóch miastach.
Miał swoje początki dwóch miast.
No właśnie, jak Budapeszt na przykład.
Pierwsze, no prawie, że, <laughs> ale ponieważ jesteśmy jakby społeczeństwem bardzo pokornym i mającym jakby tą świadomość, że nie możemy porównywać się z Budapesztem, czy chociażby z Kazimierzem Wielkim nad Wisłą, w związku z tym może troszkę nieśmiało, ale próbujemy wejść na rynek reklamy turystycznej i pokazać, że jednak Mińsk jest warty zobaczenia z punktu widzenia chociażby założeń urbanistycznych, bo niewiele jest takich miast w Polsce, które składają się od początków jakby epoki odrodzenia, renesansu z dwóch jednostek administracyjnych. A tak się stało na przełomie XV-XVI wieku, kiedy po wschodniej stronie rzeki Srebrnej pojawiło się założenie urbanistyczne miasta Męska, ulokowanego w 1421 roku przez Janusza z Gościańczyc. Natomiast po zachodniej stronie tej rzeczki Srebrnej, mniej więcej za 80 lat, powstało nowe założenie miejskie, tak zwany Sandomierz, którego pozostałością dzisiaj jest plac Jana Kilińskiego. Przeciętny mieszkaniec, chodząc ulicami miasta, nie jest w stanie spostrzec, że tu są dwa takie zupełnie różne centra miejskie, natomiast takie dwa ryneczki jak najbardziej.
No właśnie, dwa ryneczki takie jakby. Mhm.
Natomiast dla osób, które interesują się historią, a tak się złożyło, że wszystkie dzisiejsze nasze doświadczenia historyczne, one bazują na tym, co nasi poprzednicy pozostawili po sobie. Trzeba je tylko odkryć, zrozumieć i zauważyć w nich jakieś utajone piękno. W związku z tym dla właśnie tego społeczeństwa, tych ludzi, którzy patrzą na dzisiejsze życie z perspektywy doświadczenia historycznego, ten układ przestrzenny, jaki tutaj w Mińsku jest zarysowany, jest wyjątkowo frapujący i bardzo oryginalny. Zresztą próbujemy jako miasto nawiązać do tego układu urbanistycznego i to niewątpliwie wielka zasługa pana burmistrza, który właśnie ten stary rynek Sandomierza, czyli dzisiejszy plac Kilińskiego, próbuje zabudować w stylu renesansowym. Na pewno jest to pewna taka innowacja jakaś, no tym niemniej nikt nie powiedział, że nie możemy wzorować się na starych doświadczeniach architektonicznych po to, żeby pokazać jakby to piękno, które kiedyś w tym mieście funkcjonowało.
No właśnie, o rewitalizacji powiemy też. Mhm.
Zresztą z tego punktu widzenia Mińsk Mazowiecki ma szereg tajemnic zupełnie nieodkrytych.
No właśnie.
No, zdradzę Państwu, że ostatnio muzeum pozyskało mapę z 1876 roku, oczywiście rosyjską mapę z okresu zaborowego.
gdzie w jednym kwartale miasta jest zapisana nazwa Cegielnicko i najstarsi mieszkańcy Mińska, z którymi rozmawiam, kompletnie nie są w stanie powiedzieć, czy tutaj była cegielnia, czy nie.
Co to jest?
No nazwa wskazuje, że tak, a może tylko były tereny pozyskiwania gliny. No sprawa niewyjaśniona, czy na zachód przy ulicy Warszawskiej od dzisiejszej posesji zajmowanej przez szkołę artystyczną pierwszego stopnia znajduje się teren pod nazwą Plac Strzelby. Pisany z małej litery i też nikt nie wie, czy to był plac manewrowy dla jednostek wojskowych, które od okresu po powstaniu styczniowym stacjonowały na terenie Mińska w zasadzie do dzisiaj. Czy to była pomyłka tylko tego, który pisał, może trzeba było napisać z dużej litery i ta strzelba to jest nazwisko jakiegoś właściciela. Tych tajemnic jest mnóstwo.
Sporo.
Muzeum przygotowuje taką wielką ekspozycję starych map XIX-XX-wiecznych i myślę, że one doprowadzą do wielu takich zasadniczo odmiennych spojrzeń i wiedzy na temat rozwoju urbanistycznego miasta.
A co jeszcze jest, co ciekawe, to pan burmistrz też pochwalił się, że w Mińsku Mazowieckim był też kiedyś port, tak?
Jak budowaliśmy takie przejście, pani redaktor, pod mostem kolejowym wzdłuż rzeki Srebrnej na tą południową część miasta, to w trakcie budowy archeolog tam właśnie odkrył na brzegu szczątki umocnień nabrzeży przystani jakiejś, która na rzekę Srebrną była.
No właśnie.
W starych opowiadaniach rzeka Srebrna była rzeką bardzo szeroko rwącą. Zresztą plac Jana Kilińskiego, o którym przed chwilą pan Leszek Celej mówił, jak były lat temu 15 prowadzone roboty kanalizacyjne, oczywiście obowiązek nadzorowania tych robót był przez archeologa, to archeolog ustalił, że ten teren był na 1,5 metra nasypany różnymi rzeczami. Oczywiście, jak to wtedy było i w Warszawie, i to śmiecie wywożono na ten teren i został podwyższony 1,5 metra, czyli rzeka Srebrna była rzeką bardzo rozlewającą się, szeroką, obfitą wody. Gdy budowano przecisk kanalizacji 2 lata temu pod ulicą Warszawską, nie można było tego zrobić, bo napotkano na wielkie kamienie i metodą przewiertu nie można było tego zrobić. W związku z tym w następnym roku większą rurę zrobiono, taczkami zaczęto wybierać grunt z tego i okazuje się, natrafiono na pale mostu, który był, prawda, metodą palowo pali drewnianych wykonywany, zresztą kilka odcinków takiego pala zostało w całości wyjęte, a potem okazuje się, że te kamienie wielkie były nasypane po to, żeby przeprawę można było zrobić w tym, można powiedzieć, polderze, szerokim polderze rzeki Srebrnej. Takie były wtedy metody, a Działo to się wtedy, kiedy budowano trakt brzeski z Warszawy, prawda, do Brześcia, bo stary trakt do Moskwy przecież prowadził przez Okuniew Stanisławów, a do Mińska z Warszawy jeździło się właśnie ze Stanisławowa. Od strony północnej był szlak prowadzony do Czebrowa, czyli Cegłowa, siedziby, można powiedzieć, własności księżnej Anny Mazowieckiej. I tu się na tym brodzie, na rzece Srebrnej, krzyżowały te szlaki drogowe z Czerska do Liwa i oczywiście z Okuniewa, czyli można powiedzieć z Warszawy do Cegłowa.
Czyli jak się okazuje, na każdym kroku w Mińsku Mazowieckim można spotkać się z historią, z jakąś tajemnicą. A do rozmowy na temat Mińska powrócimy po krótkiej przerwie muzycznej.
Radio dla Ciebie.